Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak wstawić tekst w Photoshopie. To bardzo proste. Wystarczy nacisnąć T w Photoshopie, a pojawi się narzędzie tekstowe. Kliknij gdziekolwiek na obrazku i możesz zacząć pisać na przykład cześć. Potem wystarczy zatwierdzić i masz gotowy tekst. Jeśli to nie działa, po lewej stronie jest ikona T. Kliknij ją, a potem kliknij na obrazku, by wstawić tekst. Jeśli tego nie widzisz, kliknij trzy kropki, potem prawym przyciskiem myszy edytuj pasek narzędzi. Zejdź do narzędzia tekstowego, wybierz je i dodaj. Edycja tekstu jest prosta. Kliknij tekst, po prawej masz właściwości. Zmień czcionkę, rozmiar itd. Możesz też użyć Ctrl plus T po zaznaczeniu tekstu. Możesz przeciągnąć i edytować tekst. Zaznacz go i kliknij FX na dole, by zobaczyć opcje. Zobaczysz wiele różnych ustawień, którymi możesz się pobawić. Możesz dodać kontur lub cień. Jeśli film Ci pomógł, daj łapkę w górę. Pa.